Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Let's Play StarCraft dwa. W poprzednim odcinku e, pokonaliśmy Zurvana oraz testowaliśmy nowe umiejętności Kerrigan. A teraz lecimy dalej.
Terranie rozrzucili na czar tysiące tych urządzeń. Matka szczepu Kilysa nam to przekazała. To nie jest broń.
To komunikator nadawczo-odbiorczy.
O, królowa ostrzy. Wiedziałem, że wrócisz do swojej prawdziwej postaci. Potwora. A teraz, jeśli choć trochę zależy ci na Jimie Raynorze, zrobisz dokładnie to, co powiem. <laughs> Tak. On żyje. Więc trzymaj swój rój z daleka od Korhalu i z daleka ode mnie. Inaczej on zginie. Ten człowiek poświęcił wszystko, żeby ci przywrócić człowieczeństwo, a ty je odrzuciłaś. <laughs> Musisz budzić w nim odrazę. Jest pierwszy w kolejce do zabicia cię.
Nie wyczuwam tam Jima. Znajdę go, jeśli żyje. Nie ma takiej siły, która mogłaby mnie przed tym powstrzymać.
Przestrzeń Dominium i stacja Skyger. Stacja jest fajna, ale wpierw sobie zrobimy
Na twój rozkaz skierujemy Lewiatana w przestrzeń kosmiczną Dominium i zaczniemy szukać terrańskiego statku Hyperion. Chcesz, żeby...
ble, ble, ble. E, wpierw poszukamy Jima Raynora. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Oj, Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Valerian, odbieramy jakieś nieznane odczyty.
Uwaga! Wykryto sygnał psioniczny. Skala niemożliwa do sklasyfikowania.
Kerrigan, co ci się stało? Jak?
Nie mamy czasu. Słuchajcie uważnie. Jim żyje, ale nie mogę go znaleźć. Ale wy możecie. Włamcie się do sieci Dominium i sprawdźcie, gdzie go trzymają.
Jak możemy jej zaufać?
Valerian, jeśli istnieje cień szansy, że Jim żyje, to ruszam po niego.
Włamanie do sieci bezpieczeństwa Dominium nie będzie proste.
Tylko jeden człowiek może to zrobić. Pułkownik Orlan. Ale Orlan jest więźniem Miry Han.
Przywódczyni najemników? To twoja znajoma, prawda?
Nie zupełnie. To skomplikowane. Miejmy to już za sobą.
Znajdź go, Matt. Jesteśmy mu to winni.
Tak w ogóle bez jakiejkolwiek emocji podchodzą do tego, że ona stała się znowu y, tą królową ostrzy. Whatever. Whatever. Yy.
Skąd ta obsesja na punkcie zbierania esencji?
Oznacza przetrwanie.
Nowa esencja czyni cię silniejszym?
Siła to pułapka, w którą wpadli przywódcy stad.
Jeśli nie siłę, to co czerpiesz z esencji?
Esencja to zmiana. Zmiana to przetrwanie. Zbieraj i żyj. Stagnacja to śmierć.
Moje zrozumienie wizji musi być niepełne. Dlaczego tak mówisz?
Bo nie widzę przewagi taktycznej, jaką daje to miejsce. Nie ma esencji, ani wrogów. Ale wiem, że posiadasz wizję i że twoim każdym krokiem kieruje jakiś cel.
Jestem tutaj z powodów, które zachowam dla siebie.
To twoje prawo ukrywać przede mną prawdę, królowo. Ale i tak ją poznam.
Możesz spróbować, Zagaro. Jestem pewna, że to wykracza poza twoje zrozumienie.
Dotarliśmy do przestrzeni kosmicznej Dominium. Czy mamy ruszyć na ich placówkę badawczą?
Jeszcze nie. Najpierw muszę się czymś zająć.
Czy dzięki temu zdobędziemy przewagę, królowo? Czy Abatur ma czekać na nową esencję?
Milcz, Isha. To sprawa osobista. Źle się skończy, ale muszę to załatwić.
No, boś głupia.
Aby włamać się do sieci Dominium, potrzebuję...
No, już to mówię wcześniej, człowieku. Ja to witam was w jednej z fajniejszych misji e, tejże gry.
Mirohan, mówi książę Valerian. Słyszysz mnie?
Oczywiście, księżniczko. Wiem, że pracujesz z Matthew. Daj mi go, proszę.
Zapominasz się, najemniczko.
Witaj, Miro.
Matthew, nie dzwonisz, nie piszesz? Ranisz me serce.
Muszę prosić cię o pomoc. Przetrzymujesz pułkownika Orlana. Potrzebujemy go. To jedyny człowiek, który może włamać się do sieci Dominium.
Chciałabym wam pomóc, ale potrzebuję pozwolenia od Jamesa Raynora.
Jima nie ma w tej chwili.
A to pech. W takim razie nie mogę wydać pułkownika Orlana.
Słuchaj, Mira. Potrzebujemy Orlana, żeby uratować Jima. Oddaj go nam.
Kochany, najemnik musi dbać o reputację, bo to jedyne co ma. Więźnia oddam tylko klientowi, nikomu innemu. Nawet tak zabójczo przystojnemu macho jak ty. Przykro mi.
Możemy przerwać jej działalność w polu asteroid. Wtedy zwrócimy jej uwagę.
Musimy uszkodzić jej główną stację kosmiczną. Łatwo nie będzie.
Też musimy założyć bazę.
Ona ma stację kosmiczną.
W pobliżu jest jedna ze stacji Miry. Możemy ją załatwić i założyć tam własną.
Najemnik ma stację kosmiczną. Okej.
Bez problemu.
Lecimy.
Bez problemu. Lecimy.
Do dzieła. To nic osobistego.
Da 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 da.
Nie forsować silnik.
Czujniki pokazują lokalizację stacji Miry. Możemy zaczynać.
Kurs wyznaczony.
Ej, dzieciaki! Nie przeciśniemy się przez pole asteroid.
Brzum, brzum.
Ładnie! Krótkie skoki mogą też ułatwić ucieczkę przed niebezpieczeństwem.
Da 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 da. Da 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 da.
Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone.
Niedaleko jest patrol myśliwców Miry. Nasze główne działa nie dadzą rady im wszystkim. Możemy wysłać własne myśliwce. To wyrówna szanse.
I tak powinien strzelać każdy yy, yy, okręt flagowy yy, tych
Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silników.
Terran. W ten sposób powinien strzelać. Tak jak było na filmie w pierwszej części, tak jest, jest to teraz. Kilka dział, a nie kurde strzela w pojedynczy cel.
Bez problemu.
Tu, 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 tu,
Kurs wyznaczony.
Wieże artyleryjskie zadają ogromne obrażenia i mają duży zasięg.
tu, tu, tu.
Na szczęście nasze dalekosiężne działo Yamato zadaje jeszcze większe. Wypróbuj je na tej wieży.
Ile to to jest? Eee, siedemdziesiąt pięć to nie jest dużo.
Lecimy. Współrzędne namierzone.
Bez problemu.
To robot naprawczy. Jeśli go zabierzemy, będę mógł od razu połatać Hyperiona i wysłać nowe myśliwce.
Do ataku, żołnierze, do ataku.
Pokażmy im, na co stać tę łajbę. Miejcie oczy otwarte.
Dawaj mi robota naprawczego.
Potwierdzam.
Dobra robota. Naprawmy tę bazę. Niech produkuje dla nas automatyczne myśliwce.
Za każdym razem, gdy zbierze flotę, wyślę ją na ludzi Miry.
Nie możemy z nią porozmawiać.
Tutaj to tak nie działa, Valerian.
<laughs>
Ej, miny magnetyczne! Maleństwa nieźle sieką. Lecą na ciebie po prostej, więc rób uniki. Albo skacz, żeby im uciec.
O, ale naprawiono więc.
Nie forsować silników.
Ziu.
Pole minerałów. Możemy tu zbierać surowce.
Zbierz minerały, to ulepszę Hyperiona. Będzie nie do zdarcia.
Teraz dopiero go ulepszają.
Czujniki pokazują, że w pobliżu są skupiska minerałów, ale strzeżonych przez miny magnetyczne.
Wcześniej nie mogli, wcześniej nie mogli. Nie, nie.
Do dzieła.
No i w czym problem, że są strzeżone przez miny magnetyczne?
Współrzędne namierzone. Kurs wyznaczony. Do dzieła.
I, iu.
Miejcie oczy otwarte. Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte.
Iu, ziu.
Potwierdzam. Lecimy.
Ziu.
Doskonale. Czujniki pokazują, że zebraliśmy wszystkie minerały na obszarze.
To jest bekowe.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone. Miejcie oczy otwarte.
Nowy poziom.
Ulepszenie gotowe. Usprawniłem, co się dało. Daj mi jeszcze minerałów, to zrobię więcej.
Czujniki wykrywają działalność kelmoriańską. Mają silną obronę.
I mają duży okręt wojenny. Zawsze możemy ich obejść.
Mogą mieć cenne zasoby lub sprzęt. Do dzieła. Kurs wyznaczony.
Wszystko robi jeden statek.
Współrzędne namierzone. Miejcie oczy otwarte.
O!
Nie forsować silników. Lecimy. Namierzyliśmy nieprzyjaciela. To nic osobistego. Namierzony.
U, a co to?
Nasze systemy padły, biorę się do roboty.
O, jeszcze znika cwaniak.
Kurs wyznaczony.
Ale ja mam działo Yamato, nie ty.
Agresją rakieterzy. Namierzony.
O!
Znowu szlag by to!
Dużo to. Fajny ten typu jest tam, co siedział.
Tu Horner.
Tu Horner. Matt Horner.
Do dzieła. Współrzędne namierzone.
Nie umieraj, Matthew. Poddaj się.
Otwarte.
<laughs> Żebyś to jeszcze chociaż ty mnie biła.
No dobra, zaczynam tracić cierpliwość.
Namierzony.
No to nie moja wina.
Łączność dostępna.
Bez problemu.
Mieli generator pola elektrycznego.
A.
Wynalazek przeciąża wrogie jednostki i na jakiś czas je unieruchamia.
Zainstalujmy go, główny inżynierze.
Już działa, Lovelasie. Nie ma opierdzielania się.
<laughs>
Lovelasie?
Nie forsować silników. Miejcie oczy otwarte. Namierzony.
Ta, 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 ta. Ultimate!
Potwierdzam.
Matthew, nie lubię, jak ze sobą walczymy.
Czy was dwoje łączy coś, o czym nie wiem?
Nie zachęcaj jej.
He.
Nie forsować silników.
O, krążownik mają.
Miejcie oczy otwarte.
A, to nie trzeba ładować.
Cała załoga do dział.
No to super.
Do dzieła.
A, bo tutaj mają już te.
Współrzędne namierzone. Nie forsować silników.
Port Gwiezdny produkuje kole...
Zaraz nas unicestwi!
Ej, tam.
Musimy go szybko wyeliminować.
Tu Horner.
O, posiłki. O, shit, shit, shit.
Lecimy.
Bum.
Pokażmy im, na co stać tę łajbę. Współrzędne namierzone. Do dzieła. Nie forsować.
Świetnie! Ruszajmy dalej.
No, o, napraw mnie, napraw.
Matthew, to nie było uprzejme. Zautomatyzowane bazy są bardzo drogie.
<laughs>
Kurs wyznaczony.
Trzeba było oddać tego tam, kogoś tam, kogo nie chcemy.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony.
Ła!
Współrzędne namierzone. Lecimy. Potwierdzam. Lecimy.
E...
Do dzieła. Nie forsować silników.
O, nie chciałem tego brać.
Współrzędne namierzone. Chyba zabraliśmy stąd wszystkie minerały.
Takie pytanie do was. Co byście powiedzieli na e, lets Playe z konsol?
Kurs wyznaczony. Nie forsować silników. Bez problemu. Kurs wyznaczony. Bez problemu.
Z tych starych konsol.
Miejcie oczy otwarte.
Nie mówię o tych nowych grach, bo
Do dzieła. Lecimy.
mówię o P S jeden, dwójce, no i niektórych gier na trójkę i Xboxa.
Współrzędne namierzone. Potwierdzam. Współrzędne namierzone. Do dzieła. Miejcie oczy otwarte.
Ale z tym... O, shit, oh, shit!
Potwierdzam. Nie forsować silników.
Jak wam się podoba ten pomysł? Dajcie znać.
Lecimy. Kurs wyznaczony.
Jestem ciekaw, czy chcielibyście zobaczyć takie gry jak...
Nie forsować silników.
Yy... O Jezu.
Smukamy ostrzał.
Teraz nie mogę się skupić na dwóch rzeczach naraz. E, jak Crash czy Spyro.
Do dzieła. Kurs wyznaczony. Lecimy.
O, nie mam teraz działa Yamato.
Potwierdzam. Nie forsować silników.
Ale chyba ten działa na...
Miejcie oczy otwarte.
No.
Współrzędne namierzone. Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte.
To ja sobie lecę tam gdzieś.
Lecimy. Cała załoga do dział.
Naprawdę używacie Yamato na te małe? O! Akurat tego potrzebuję.
Bez problemu. Do dzieła. Kurs wyznaczony. Nie forsować silników. Pokażmy im, na co stać te łajby. Bez problemu. Potwierdzam.
Bez problemu. On tak mówi dwoma, dwoma głosami, albo mi się wydaje.
Namierzyliśmy nieprzyjaciela. Współrzędne namierzone. Kurs wyznaczony. Potwierdzam. Skupiony ostrzał.
Mamy ich na celowniku.
Zaatakować cel.
O, minerały.
Lecimy. Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silników.
Twoje jednostki są atakowane.
Ej, Hyperion został wzmocniony. Później mi podziękujesz.
E, później nie będę miał okazji raczej ci podziękować.
Współrzędne namierzone. Potwierdzam. Do dzieła. Kurs wyznaczony.
Sią.
Miejcie oczy otwarte. Współrzędne namierzone. Grzejemy działa. Kurs wyznaczony. Pokażmy im, na co stać te łajby.
Da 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 da.
Namierzony.
Da da. Jeju, jak one szybko padają.
Nie forsować silników.
Pum.
Lecimy.
Dobra. Tutaj zaraz się baza pojawi, ona ma chyba obronę.
Wygrywamy! Nie zatrzymywać się!
Tak. To ja sobie lecę tutaj.
Sprawdzam odbiór, odbiór. Do dzieła.
Sprawdzam odbiór, odbiór.
Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, że tak się sprawdza odbiór. Jeśli to oczywiście prawda.
Współrzędne namierzone. Nie forsować silników.
Aaaa!
Kurs wyznaczony. Lecimy. Potwierdzam.
Zium, zium.
Miejcie oczy otwarte. Do dzieła.
Matthew, ukradłeś mi wszystkie minerały!
No nie moja wina.
Forsować silników.
Sama chciałaś.
Lecimy.
Ty, bo my mamy tutaj naprzód.
Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone. Kurs wyznaczony.
Twoje jednostki są atakowane.
Do dzieła.
Haha, maksymalnie ulepszony.
Dobra, jest ulepszony. Chyba więcej już z niego nie wyciśniemy.
Ale teraz dopiero go ulepszyłem.
Nie forsować silników.
To jest naj... To jest po prostu dziwne, no.
Lecimy.
Całą pierwszą część nie mogli yy,
Niech ci się nie wydaje, że ci to ułatwię.
A kiedy ostatni raz mi coś ułatwiłaś?
tego naprawić, tylko, yy, Boże, ulepszyć, tylko teraz dopiero to robią.
Myślałam, że lubisz na ostro.
To nic osobistego. Potwierdzam.
I
Nie forsować silników.
O, nawet więcej hapca mam.
Bez problemu.
O, wezmę minerały, pomimo tego, że to już nic nie daje.
Uszczelne namierzone. Miejcie oczy otwarte.
Ale wezmę, tak dla zasady.
Kurs wyznaczony.
Oh shit, nie trafiłem.
Do dzieła. Skupiony ostro. Potwierdzam. Lecimy.
O, trochę ich dużo.
Uszczelne namierzone. Miejcie oczy otwarte.
Aha, dobra, ale oni strzelają z Yamato w te małe, to jest specjalnie zrobione, czy jak?
Agresją
Dobra, mam dwa duże, więc jest spoko.
Pokażmy im, na co stać tę łajbę. Namierzyliśmy nieprzyjaciela. Nie forsować silników. Grzejemy działa.
O, rok-, rokiety latają już.
Kurs wyznaczony.
Poddaj się, Matthew. Będę dla ciebie miła. Obiecuję.
Tego właśnie się boję.
Nie wkurzaj mnie, Matthew.
Sama się o to prosiłaś, Mira. Chciałem być miły.
Otworzyć ogień. He, i nic nie wystrzelicie. Ognia! Bum. O, o.
Cała załoga do dział.
Zią, zią. Oh shit.
Kurs wyznaczony.
O, sami zniszczyli. Jestem z nich dumny.
Przestań! Wygrałeś, Matthew. Zniszczyłeś moją bazę i zdobyłeś moje serce. Po raz kolejny.
Ona jest bardzo dziwna.
Proszę, możemy zabrać pułkownika Orlana i odejść? Już teraz?
Wysyłam ci tego szemranego osobnika promem.
Powariowaliście wszyscy. Czemu miałbym ci pomagać?
Możemy odesłać cię do Miry Han.
Dobra, mów czego chcesz.
Matthew, przez ciebie muszę odbudować maruderów Miry. Ale jeszcze się zobaczymy.
Im później, tym lepiej.
Jesteście złośliwsi od polityków Dominium.
<laughs> Wszystko, wszystko. Tyle wygrać. czternaście minut tylko? O. Myślałem, że dłużej.
Skontaktowała się ze mną matka kolejnego szczepu. Rylot trzymała liczny szczep z dala od konfliktu. Zaimponowałaś jej i dlatego chce, żeby szczep wrócił do roju.
Rylot, matko szczepu, posłuchaj mnie. Zabierz swój szczep na Jontur dwa. Tam Dominium produkuje najnowsze okręty. Zniszcz ten świat w imieniu roju.
I to,
Tak się stanie, królowo.
to powinny być jakieś pojedyncze misje osobne, a nie... Tak się stanie, królowo. Tak się stanie.
Tutaj nie będzie esencji. Nie mogę zbierać tego, czego nie ma.
Jesteśmy tu z rozkazu królowej. Nie waż się tego kwestionować.
Ja podążam za esencją.
Musisz nauczyć się posłuszeństwa, pierwotny.
Tak, zbliż się. Zbiorę twoją esencję.
Dosyć. Zagaro, nie mów w moim imieniu. A ty, Dehako, nie zbieraj esencji mojego roju.
No i spokój.
Matki szczepu niechętnie współpracują z Terranami.
Są mi niezbędni do realizacji planów.
Pytają, czy mamy zniszczyć Terran, skoro nie są nam już potrzebni.
Powiedz im, że mają zostawić Terran w spokoju. Taka jest moja wola.
Przekażę królową.
A mają lepszą komunikację niż kurde Terranie, ja wam powiem. Wszystko, o, y, przyłożę sobie dwa palce do, do głowy i o, już wszystko widzę, jesteś na drugim końcu galaktyki, ale ja już, ja cię kontaktuję już, stary, ja cię widzę, no. I mówię, mów mi, co tutaj chcesz, no. Nie, dobra, jeszcze Hyperion, no.
Znalazłeś coś?
Pułkownik Orlan włamuje się właśnie do sieci Dominium.
Powiedz mu, że ma godzinę.
Nie zrobię tego, Kerrigan.
Ta sytuacja cię przerasta, nie pogarszaj jej.
Jeśli Dominium dowie się, że wtargnęliśmy, przeniosą Jima albo go zabiją. Nie będę ryzykować porażki tylko z powodu twojej niecierpliwości. Daruj więc sobie groźby.
Wydoroślałeś od czasów Umoi.
Nie tylko zergi się adaptują.
Niech będzie. Zaczekam, aż wasz ekspert dokończy.
O, o, Kerrigan została zgaszona. A... Y, dobra, no to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
Salutant.